Jestem na czołgu. Mario jest w dole. Mario jest w dole, ja jestem na czołgu. Na wieżyczce. Zaraz na wieżyczkę wejdę. To nie jest takie proste, kurwa. No, ja jestem na wieżyczce. Ja jestem na wieżyczce, na czołgu, słuchajcie. Mario jest obok.
Tu skrzynka, ale pełna butelek i puszek.
<laughs> No. Jestem na czołgu, także luz. Wlazłem, powiedziałem, że wlazę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, tam jest armata. <laughs> Tu jest czołg. Nie, dał, nie udało się wejść do środka, bo ja jestem za duży, żeby tam wleźć.
Chodź, bo lesiarka się
No, co?
Lesiarka się śpieszył, dobra.
No, już lecimy. Już lecimy. Także luzik. Tak to wygląda mniej więcej. Jak widzicie, teraz będę próbował zejść normalnie, aby mordy nie obić. Mam nadzieję, że się uda. Tam dla Mario. O, tak on nagrywa, jak jest. No. <laughs> No Jezu, kurwa, ty to jesteś nagrywacz. Pio poziomie, no. Dobra, czekajcie. <laughs> Teraz siebie widzisz. <laughs> Nie.
No już jesteś, masz.
<laughs> Dobra. Zeskakuję. No i dobra.
Także również ja też was pozdrawiam. Bardzo serdecznie. Trzymajcie się zdrowo, radośnie i kolorowo.
Nie, jeszcze nie zamykaj. No, także zrobiliśmy to. Zrobiliśmy to dla was. Zrobiliśmy ten czołg. Zrobiliśmy to dla was. Pozdrawiamy. No i do góry nogami jest pewnie. No oczywiście, to jest Mario cały. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. I trzymajcie się zdrowo. Na pewno coś będzie kolorowo.